Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Może pamiętacie ostatni filmik, w którym pokazałam Wam magiczne mini bloki z księżniczkami oraz z wróżkami. I dzisiaj kolejny test. Tym razem przetestuję na tych blokach kredkę wielokolorową. Pamiętacie, że wystarczyło pokolorować tutaj pustą kartkę, żeby pojawił się obrazek. I właśnie to jest moja wielokolorowa kredka. Mamy tutaj kolor niebieski, czerwony oraz żółty i zielony. I zaraz wybiorę jakiś obrazek, którego jeszcze nie widać. Zobaczymy, co się pojawi. Będę przekręcać kredkę, żeby się odpowiednio zmieniały kolory. I tutaj się zjawia jakaś budowla. Mam nadzieję, że to jest tęczowy zamek. I na dachu zamku siedzą ptaki. A na górze mamy słońce i chmurki. Jest to bardzo uroczy obrazek, naprawdę przesłodki. Szczególnie właśnie z tym tęczowym efektem uzyskanym dzięki kolorowej kredce. Zobaczymy, czy na kolejnym obrazku będzie księżniczka, ponieważ blok zawiera głównie księżniczki. Tutaj widzimy dwie nogi i kolejne dwie nogi. Co to takiego? Co tutaj może być? I to jest koń. Ale czy jest księżniczka? Jest księżniczka. Księżniczka jeździ na koniu, jak w cyrku, nie na siodle, ale stojąc na siodle. A teraz jeszcze zobaczymy, co u wróżek. Znajdziemy jakiś ładny obrazek z wróżką. Tak wyglądało to w ołówku. A teraz spróbuję pokolorować właśnie wielokolorową kredką. Zobaczymy, czy dzięki temu będzie ładniejszy efekt. A tutaj widzimy wróżkę. Wróżka jest czarodziejką, ponieważ ma różdżkę z gwiazdką i typowo wróżkowy kapelusz szpiczasty. Ale ta wróżka też coś wyczarowywuje. Zobaczymy, co to jest.
I to są lody w rożku oraz lody na patyku. I jeszcze też coś po drugiej stronie. I to jest mafinek albo babeczka. Drugi mafinek i kawałek tortu. Naprawdę przeuroczy obrazek, przesłodki, bardzo mi się podoba. Jak już mówiłam w zeszłym filmiku, te bloki, mini bloki są idealnym pomysłem na spełnienie artystyczne dla osób, które niekoniecznie mają talent, ale za to mają chęci właśnie rozwinąć się w tym kierunku. A dla dzieci jest to na pewno super frajda i świetna zabawa w kolorowanie, rysowanie. Tym już się mogą zająć małe dzieci, które jeszcze nie mają takich umiejętności plastycznych jak starsze i same nie są w stanie stworzyć obrazka, ale na pewno umieją kolorować. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu.